Cześć, superciężarówko. Widzę, że masz tam trochę słodyczy. Frank był wczoraj chory. Czy to ma go pocieszyć? Jesteś takim dobrym przyjacielem, superciężarówko. Hej, co to za hałas? Ech, to pewnie nic takiego. Nic ci nie jest, superciężarówko? O nie, superciężarówko, torba ze słodyczami zniknęła. Co się mogło stać? Patrz, superciężarówko, Krokomil ma twoje cukierki. O nie, on zamierza uciec z cukierkami Franka. Świetny pomysł, superciężarówko. Krokomil nie ma szans na ucieczkę przed policjantem. Dalej, superciężarówko, gazu! Prawie go dorwałeś. O nie, Krokomil ucieka. Uważajcie, to bomby dymne. Uważaj, superciężarówko. Wow, było blisko. Och! Wszystko w porządku, superciężarówko? O nie, Krokomil uciekł. Gdzie on może być? Znalazłeś coś, superciężarówko? Spójrz, to ślad po papierkach od cukierków. To z cukierków, które ukradł Krokomil. Jestem pewien, że znajdziesz Krokomila na końcu tego szlaku. Patrz, superciężarówko, Matylda tu jest. Matyldo, czy widziałaś Krokomila? Ukradł cukierki z superciężarówki. Widziałaś go, jak jechał do parku? Czy pomożesz superciężarówce go powstrzymać? Dzięki, Matyldo! Świetny pomysł, superciężarówko. Jeśli każdy z was pojedzie jedną drogą, Krokomil nie będzie w stanie uciec. To już koniec, Krokomilu. Oddaj cukierki. O nie, on znowu próbuje uciec. Musisz go powstrzymać, superciężarówko.
Dobra robota, superciężarówko. Nawet nie próbuj, Krokomilu, nie możesz uciec. Myślę, że nadszedł czas, aby zabrać te cukierki do Franka. Matyldo, możesz się upewnić, że Krokomil będzie grzeczny? Hej, Frank, wyglądasz, jakbyś czuł się lepiej. Zjedzenie cukierka z przyjaciółmi zawsze pomaga. Hej, Krokomilu, chyba przegapiłeś kilka papierków. No, no, Janis, tylko uważaj. A, mamy cię. Myślałeś kiedyś, żeby zostać kaskaderką? Ktoś potrzebuje pomocy. Jedźmy! Karl, dzieciaczki są w tarapatach. Latały sobie balonem na gorące powietrze i utknęły na młynie diabelskim. Jeden samochodzik nie zdążył wyskoczyć i teraz tam utknął.
Mm. Mhm.
Super ciężarówko, koło wciąż się obraca. Szybko, tam jest wyłącznik. Całe szczęście. Teraz musimy ściągnąć tego dzieciaczka.
Hmm.
Masz jakąś specjalną transformację?
Aha.
Ciężarówka transportowa? To jest super!
Już dobrze, mój mały przyjacielu. Superciężarówka zaraz cię uratuje. Musisz skoczyć na platformę. Śmiało. Superciężarówko, musisz przekonać tego malucha, żeby skoczył.
Mhm.
Haha, wiedziałem, że ci się uda. Witaj z powrotem na ziemi, mój drogi. O, witaj, Massimo. Massimo chciałby zbadać ten balon i zobaczyć, czy może go naprawić. Mógłbyś go podnieść, superciężarówko? Massimo twierdzi, że balon jest okej. Trzeba go tylko napełnić gorącym powietrzem. Może więc użyjemy gadżeciku? Super silniki odrzutowe? Oczywiście! One wydmuchują gorące powietrze. Balon się napełnia. Trzymaj go mocno, Massimo. Brawo, moi przyjaciele! Dziękujemy ci, superciężarówko. I lecimy! Trzymajcie się, superciężarówka zaraz zrobi triczka. Haha, miłego lotu! O nie, to wygląda bardzo źle. Miałeś twarde lądowanie, Rocky? Proszę bardzo, Rocky. Doktor Superciężarówka zawsze służy pomocą. Mm, ktoś jeszcze potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko, jedźmy! Mamy tutaj poważną sytuację. Ten wielki dinozaur T-Rex może w każdej chwili wpaść do basenu z piłkami. A do tego Chuck miał wypadek i rozwalił basen, wypuszczając wszystkie piłki. Superciężarówko, musisz natychmiast tam jechać i uratować dzieciaczki.
Hmm, dinozaur chyba już się uspokoił. Ale niestety basen dalej jest zniszczony, a dzieciaczki nie mają jak się bawić. O nie, on zaraz się przewróci na dzieciaczki! Dalej, chłopaki, pchajcie z całej siły! Superciężarówką musisz się przetransformować w mocniejszy pojazd. Tak jest, jesteś teraz super koparką! Wow, całe szczęście nie spadł na dzieciaczki. Okej, wszystkie piłeczki są już w basenie. Ale teraz musimy naprawić te uszkodzenie. Tylko jak to zrobimy? Czyżbyś chciał użyć swojego gadżeciku? Świetna robota, superciężarówko! Co? Chcesz spróbować unieść tego dinozaura? Wow, tego się nie spodziewałem! Dobra robota, superciężarówko! Bawcie się dobrze, moi przyjaciele, i do zobaczenia następnym razem! Wow, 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 chłopaki, a dokąd się tak spieszycie? A, szukacie wielkanocnych jajek? Już coś widzisz, Jerry? A może ty już znalazłeś, Karl? Powodzenia! Karl, zaczekaj, zatrzymaj się! Wow! Wybacz, że przeszkadzam, ale chyba ktoś potrzebuje superciężarówki.
O, biedne dzieciaczki nie mogą znaleźć żadnych jajek. Walter za dobrze je schował. Pomożesz im w poszukiwaniach? Ha, w końcu zabawa w chowanego to twoja specjalność. To będzie kaszka z mleczkiem. Już dobrze, dzieciaczki, superciężarówka już tu jest. Razem z Walterem znajdziemy wasze jajka. Okej, zacznijmy poszukiwania. Widziałeś jakieś jajka, Walter? A ty, superciężarówko? Nic. Chwila, zobacz. Czekolada! O, dzieciaczki się zmęczyły. Jaki miły gest, superciężarówko. A może mógłbyś podwieźć dzieciaczki? Wow, jesteś super samochodem transportowym. Wskakujcie, dzieciaczki, superciężarówka was podwiezie. Czy możemy dalej kontynuować poszukiwania jajek wielkanocnych? Powodzenia w poszukiwaniu, dzieciaczki!
Macie już coś? O, zobaczcie, superciężarówka znalazła jajka. Już sobie przypomniałeś, gdzie je schowałeś? W cukierni Carrie? A więc na co czekamy? Jedźmy tam! O nie, co jest nie tak z dzieciaczkami? Chyba masz rację, zobacz, jajka topią się pod wpływem gorąca. Superciężarówko, zrób coś! Użyjesz jednego ze swoich gadżetów? Świetny pomysł! Cofnijcie się trochę i zamknijcie oczy. Ten laser jest bardzo jasny. Wow, dobra robota, superciężarówko. Dzięki temu nie roztopią się, zanim dojedziemy do cukierni Carrie. Haha, już możecie otworzyć oczka. A teraz znajdźmy pozostałe jajka. Hurra, nareszcie mamy je wszystkie. Ale bez ciebie, Karol, nie znaleźlibyśmy ich. O, więcej łakoci? Dziękujemy ci, Kerry. Wszystkim życzymy wesołych świąt. Do zobaczenia! Hej, przyjaciele, gotowi na halloweenową paradę? Zaraz się rozpocznie! Ho, ho, ty jesteś duchem! To jest ten przerażający szkielet. Ale nie martwcie się, superciężarówka zaraz tu będzie. Psst, superciężarówko, czy możemy pogadać na osobności? Tam jest taki straszny szkielet i on wszystkich wystraszył. Superciężarówko, musimy coś z tym zrobić. Pospiesz się. Monster Truck to świetny pomysł. Bierz go, superbohaterze!
Chcesz przeskoczyć całą paradę?
Mhm.
Ale klawo! To ptak? Nie. To samolot? Nie. To super ciężarówka!
Aha.
A a a a a.
A.
Mm mm mm.
Hmm.
Szkielet sobie poleciał. Okej, kontynuujemy naszą paradę. No nie, znowu on? Uważaj, on wypuszcza te niesamowite jajka. Przez ten dym wszyscy zniknęli. Żarty się skończyły. Złapmy tego złoczyńcę. Pora wykorzystać twój ulubiony gadżet. Nie masz się gdzie ukryć, szkieletorze. Tak myślałem. To ten łobuz Krokomil. Mieliśmy dzisiaj dobrą lekcję. Haha, to tylko dekoracja. Pamiętajcie, nie wszystko jest tym, na co wygląda.